Czy naprawdę jesteś zbyt zajęty, żeby słuchać Boga? A może jesteś po prostu rozproszony, tak jak Marta? Z Ewangelii według świętego Łukasza. Jezus przyszedł do jednej wsi. Tam pewna niewiasta imieniem Marta przyjęła go w swoim domu. Miała ona siostrę imieniem Maria, która usiadłszy u nóg Pana słuchała jego słowa. Marta zaś uwijała się około rozmaitych posług. A stanąwszy przy nim rzekła: Panie, czy ci to obojętne, że moja siostra zostawiła mnie samą przy usługiwaniu? Powiedz jej, żeby mi pomogła. A Pan jej odpowiedział: Marto, Marto, martwisz się i niepokoisz o wiele, a potrzeba mało, albo tylko jednego. Maria obrała najlepszą cząstkę, której nie będzie pozbawiona. Marta przecież robi coś dobrego. Ugościła Jezusa tak, jak potrafi najlepiej. Dba o posiłek, dba o porządek, ale w tym wszystkim traci Jezusa z oczu. Maria wybiera lepszą cząstkę, czyli obecność, słuchanie, bliskość. Jezus nie krytykuje służby, ale pokazuje, że bez relacji z Nim nawet dobre rzeczy mogą stać się puste, mogą nas wyjaławiać. Nasze życie przypomina Martę, nawet y, życie Kościoła. Aktywność, obowiązki, planowanie, ale kiedy ostatni raz po prostu usiadłeś w ciszy przed Panem, nie oczekując nic w zamian? Kiedy słuchałeś, nic nie mówiąc, nie podając Mu swoich intencji, które chciałbyś, żeby zrealizował? Wybierz dziś lepszą cząstkę. Nie rezygnuj z działania, ale zakorzeń swoje działanie w modlitwie. Zacznij dzień od słuchania, nie od checklisty przedstawionej Bogu. Bóg pragnie spotkania bardziej niż twojej efektywności. Spróbuj kolejny dzień rozpocząć właśnie od takiej ciszy. Po przebudzeniu zrób znak krzyża, usiądź w ciszy. Spróbuj tak wytrwać dziesięć minut tylko dla Boga. Bez telefonu, bez rozproszeń, bez planowania co dalej. Po prostu bądź przy Nim. To, co najważniejsze, nie zawsze krzyczy. To, co najważniejsze, nie zawsze krzyczy, a wręcz przeciwnie, siedzi cicho u stóp Pana. Duchu Święty, Boże żywy, wprowadź mnie w to doświadczenie błogosławionej ciszy, tej przestrzeni, gdzie pozwolę Tobie mówić prosto do mojego serca, gdzie pozwolę, żebyś Ty pokierował tym czasem, gdzie w pełni stanę się stworzeniem, a Tobie pozwolę być w pełni Bogiem. Amen.